Chodźmy. Srebro Peruna!
Specjalne miejsce, z którego wykonuje się rzuty czarne, gdyż jest były ognisko.
Czarne. Chłopcy muszą się pośpieszyć, dlatego że słońce już zachodzi, a mamy tylko jeden Jupiter. Albo gramy, albo gramy z czołówkami.
Panie sędzio, ale nie ma piłki! <laughs> Ja myślę, ja myślę, że możemy tego także użyć jako Jupiterów i będzie doskonale. Oświetlenie będzie wtedy dobre, aczkolwiek krótkie.
Ja przypominam, że nasze wspaniałe spotkanie na murawie sponsorowane jest przez Paprykarz Szczeciński.
I Bosmany, Bosmany Browary Szczeciny. Aż wyrzucił piłkę. Pewnie mu się nie podobała. Jeden z młodszych zawodników tego meczu wybił piłkę właśnie do kolejnego obozu, z którego zostanie ona wybita przez kolejnego zawodnika. Woła wszystkich, żeby sobie poszli. Tak, idźcie stąd, nie lubię was. Nie oddam wam tej piłki nigdy.
Głośniej!
Próbuję głośno, ale nie zawsze się da. Tak, wyrzut, wyrzut z połowy boiska, wyrzut, wyrzut z połowy boiska niestety niezbyt celny.
Da się. Mikrofon, mikrofon, mikrofon.
I znów piłka ląduje w obozie.
Halo, nie przez boisko!
Tutaj grupa chuliganów dostała się na murawę.
Szalikowcy, szalikowcy próbują rozpętać jakąś burdę, tak, e, idą przez boisko. Proszę Państwa, e, wezwane oddziały prewencji próbują usunąć szalikowców z pola gry, ale niestety im się to nie udało, gdyż sami sobie poszli.
Mecz jest ustawiony! Ustawili mecz! Kurwa, to jest kupiona bramka!
E, tak, e, kibice są trochę niezadowoleni z przebiegu meczu, gdyż e, kibicując Siekierze Piła e, doznali pewnego rozczarowania, gdyż Paprykarz Szczeciński cały czas wygrywa.
Sprzedali mecz!
E, Zastanawiam się, jak skończy się ta sytuacja, skoro brak jest sił policyjnych tutaj. Tak na marginesie, żeby wam zepsuć to. No nie wiem, bo ci goście nowi chodzili i poszli pojechali. Która drużyna gra na bramkę koloru czerwono-czarnego. Na razie udaje im się to skutecznie. W tej chwili szybki Lopez przeprowadził szybką akcję, w wyniku czego bramkarz przejął piłkę. Była to doskonała akcja, która mogła zakończyć się sukcesem, aczkolwiek teraz widzimy, jak Jaro dośrodkował pięknie. Natomiast jak zwykle wszystko zostało pogrzebane przez to, co robi Lopez.
Widzieliśmy kolejny słupek, kolejna nieudana akcja, kolejne usiłowanie libera, żeby kiwać się z namiotem.
Bo dlatego, że sędzia sprzedany!
Co?
Sędzia sprzedany!
Nie ma sędziego.
Jest!
No właśnie.
Ukryty w namiocie!
Techniczny, techniczny!
Sędzia, sędzia, jak się zorientowałem, został właśnie sprzedany do jakiegoś namiotu.
Ty!
Dlatego zawodnicy, dlatego zawodnicy usiłują sami sobie wymierzać sprawiedliwość.
Sędzia sprzedany będzie ukarany! Sędzia sprzedany będzie ukarany!
Zapytam tutaj przebywającego obok mnie przedstawiciela służb porządkowych, jak znajduje obecność tylu kibiców na tym małym skądinąd wydarzeniu sportowym.
Jest spokojnie. Pracy niewiele.
To było jedno z dłuższych zdań wypowiedzianych w życiu przez tego człowieka.
Na razie.
Niezwykle zmęczony tym faktem oparł się na swojej służbowej pałce. Widzimy teraz małe zamieszanie na środku boiska. Tak, zawodnik Siekiery Piła wbił nóż w bebechy zawodnika Paprykarzu Szczecińskiego. Buła jak zwykle spieprzył. Coraz mniej widać na boisku, ale całe szczęście Jupitery płoną. Właśnie, właśnie widzę, że kable są zwijane. Prawdopodobnie nie mam już łączności z wodzem, z wozem, jakkolwiek z samochodem.
Jest, jest, jest połączenie.
Jest, jest połączenie? Jest?
Jest, znaczki te cincze, cincze, cincze.
Jest, jest. Tak, w tej chwili elektrycy w profesjonalny sposób łączą kable, aby móc Państwu pozwolić na obejrzenie do końca tego meczu i wysłuchanie moich komentarzy, które są niezwykle przecież barwnym elementem tego spotkania.
Puść, puszczaj, puszczaj.
E, widzimy, że zmieniła się osoba na pół. E, tak, osłaniając się tarczą, myślę, że stanowi doskonały cel e, dla piłki. Niestety żaden z zawodników drużyny Paprykarzu Szczecińskiego, nie, Siekiery Piła, przepraszam, Siekiery Piła nie jest w stanie trafić w ten słupek nawet. Nie mówiąc już. Jest wóz, jest wóz. E, oto dostałem sygnał, że wreszcie przybył wóz transmisyjny. E, widzieliśmy właśnie, jak Lopez przeturlał się przez ognisko po strzeleniu bramki. E, było to niezwykłe widowisko, być może gwóźdź programu w tym meczu. E, zawodnicy się cieszą, tak, to pierwsza bramka w ich karierze. E, niezwykłe wydarzenie. Jestem naprawdę podbudowany atmosferą, która jest tutaj na tym stadionie. E, kibice szaleją. E, szaleją jeszcze bardziej. E, właściwie już są znudzeni szaleniem, gdyż na boisku dzieje się tyle interesujących rzeczy, że nie są w stanie szaleć na tyle, żeby wyrównać poziomy. E, widzieliśmy teraz doskonałe dośrodkowanie, dośrodkowanie, e, przepraszam, przejęcie przez Waldka, który wybił piłkę prosto w namioty, z którymi kiwał się właśnie Kucu. E, Nowy zawodnik, jakiś, jakaś zmiana, o której nas nie poinformowano, w czarnej koszulce z napisem Wolin. Być może są to posiłki z zaprzyjaźnionej drużyny Mineta Wolin.
Tak, widzi, piękna interwencja bramkarza, który poświęcił się dla drużyny. E, nie wie pewnie o tym, że czeka ich nagroda. E, ta oto e, puszka e, od sponsora. E, jednym ze sponsorów jest oczywiście Paprykarz Szczeciński. E, duże zamieszanie pod bramką e, Paprykarzu Szczecińskiego. E, I teraz można by było powiedzieć, że Liber ma łeb jak pusty ceber, gdyż jego główka poleciała zupełnie w innym kierunku niż chciał. Doskonałe wyłapanie piłki przez boksera, który to bokser ma czasem szczęście. Właściwie nic ciekawego się na boisku nie dzieje. Stagnacja, nuda, palą papierosy, piłka lata gdzie chce właściwie, nikt nie wie, gdzie ona jest. Właściwie nie wiadomo, czy w ogóle jest piłka. Tak, teraz kopią się po nogach, kopią, tak. Jednak z poświęceniem bokser wyciągnął piłkę prosto spod nóg atakujących na niego zawodników papryka, e, siekiery piła. Mm, tak, to był niezwykle interesujący lob. E, bramka została przelobowana, także jeden z namiotów. E, piłka wylądowała między drugim a trzecim namiotem. E, być może e, UEFA zmieni pewne zasady we współczesnym futbolu i trafienie w namiot także będzie punktowało. Nie byłoby to niesłuszne, szczególnie w tych okolicach, e, gdzie mamy pełno namiotów.
Powiedz coś. Powiedz coś o butach teraz.
E, A widzimy, że sponsor zagwarantował naszych, naszym drużynom doskonałe obuwie. E, nie widzę niestety znaków firmowych, jakkolwiek e, widzimy, że to jest całkowicie inny design niż do tej pory. E, nie widzę też typowych dla obuwia piłkarskiego korków.
Zaraz będzie puchar wchodził.
E, będzie puchar wchodził. E, jaki puchar?
No przecież o puchar grają teraz.
No tak, drużyny grają o puchar, zapomniałem, wydawało mi się, że grają o piwo. E, jest to niezwykle interesujące, gdyż pierwszy raz zobaczą puchar. E, Jak wspomniałem, niektóre z butów, które mają nasi zawodnicy, mają zakrzywione noski. Jest to po to, żeby tym łatwiej przelobować bramkę. Widzieliśmy doskonałe wybicie poza boisko, za którą to pił piłką pobiegł Lopez. Lopez niezwykle szybko, gdyż jest szybkim Lopezem, doprowadził do wybicia z rogu. To znaczy poszedł na róg i wybił, nie trzymając rogu jako rogu takiego do picia, gdyż takich jest tutaj też dostatek. Więc wybicie z rogu należy traktować jako wybicie z kąta boiska, a nie z rogu, rogu do picia albo do e, grania. E, Doskonałe uderzenie jednego z zawodników Siekiery Piła. Nie jestem w stanie powiedzieć którego, gdyż nasze Jupitery są za słabe. Proszę Państwa, właśnie atakują moje stanowisko. Czuję się nieco zastraszony. Zbliża się do mnie jeden z zawodników, właśnie już mnie minął, poszedł sobie dalej. Właśnie nie wiem, czego się bałem, bo przecież oni grają tutaj nie o mnie, tylko o tą piłkę. Piłka, jak wspomniałem, znów mam dziwne wrażenie, że znajduje się na środkowej części boiska, zamiast poza nim. Jakkolwiek wrażenie jest interesujące. Dośrodkowanie Jara, niestety wybicie poza boisko przez Libera. Rzut rożny. Rzut rożny będzie w dziwnym miejscu, obok namiotu, przy którym stoi Walczak. Czarny jak smoła Walczak, czytając trzeci tom rumuńskiego cudu, trzymanego przez jego koleżankę ze studiów.
Myślibur, ty masz te kartki? Bo potem ich już nie zrealizujesz, oni się uspakują.
Bieganie przez ogniska, przez, przez chwilę widzieliśmy, jak jeden z zawodników potknął się o kawałek kory.
No ja jestem ostatnim klientem gazami, to uciekł.
Kora jest niezwykle nowatorskim elementem wyposażenia współczesnych boisk piłkarskich, dlatego że jest czarna. Właściwie nie jest czarna, jest brązowa, ale właściwie komu zależy na tych kolorach. Namioty są białe, właściwie nie, nic nie oznaczają, może tylko przeszkadzają zawodnikom. E, e, tak, kibice szaleją. Widzimy szaleństwo kibiców, jest ich coraz więcej. Im bliżej końca meczu, tym bardziej przychodzą, pewnie mają coś do załatwienia z zawodnikami. Być może służby porządkowe tutaj zebrane nie są wystarczające, aby opanować sytuację, która nam się tutaj szykuje. Widzimy oto przyniesiony puchar. Nie wiem dlaczego na moje stanowisko, nie wiem dlaczego zasłonił nam, zasłonił nam Jupitery. Jupitery są tutaj już wystawione, już na boisku jest jaśniej. Nie wiadomo dlaczego chłopcy przestali grać, pewnie mecz się skończył.
Zadyma.
Służby porządkowe wtargnęły na boisko. Właściwie gadam o meczu, którego już nie ma, ale taką mam pracę. Bawię się doskonale, wszyscy się cieszą, kibice szaleją. E, teraz wygasły Jupitery, mecz niestety się skończył.
Zwykły widz wychodzi, widz kultowy zostaje.
E, tak, rzeczywiście, ta wspaniała scena mm, pokazuje nam, że e, właśnie trzeba wręczyć puchar drużynie, która wygrała, e, właśnie przegrała.
A co z pucharem? Przegrała! Wygrana ma piwo!
Aha, e, pierwszy raz e, w historii UEFA e, nagrodę dostanie
Lopez,
Właśnie. Pierwszy raz w historii UEFA drużyna, która przegrała, dostała puchar!
w historii UEFA. E, znaczy, jeszcze, jeszcze nie dostała, jeszcze nie dostała tego pucharu, ale dostanie go
Której dała więcej sędziemu.
Dostanie.
wkrótce.
Ja puściłem na więcej goli.
E, e, właśnie e, jako, jako honorowy szef UEFA.
Ja puściłem na więcej goli. Ja pomogłem.
Ale cała drużyna, nie on jeden.
No, ale przecież nie dam wszystkim naraz, no.
Ale która to jest drużyna? To jest kapitan.
Ja, ja najwięcej goli puściłem.
Znaczy jest... Wy przegraliście? To wy jesteście Siekiera Piła.
Nie, tak, druga Szczeciński.
Fabryka Szczeciński wygrywał. Wy jesteście...
A to my to wygraliśmy w takim razie.
Wy jesteście Siekiera Piła.
Siekier, siekiera.
E,
Siekiera piła!
Coś tam słyszałem.
E, chciałbym e, w imieniu e, sponsora, sponsorów, także no wystarczy.
Ale, ale poczekaj, bo nikogo nie ma oprócz niego. No to jest całą drużynę.
Drużyna, nie, drużyna poszła na piwo.
Kapitanowie, kapitanowie drużyny.
Nie rzucajcie we mnie różnymi rzeczami.
Jestem kapitanem, to jest bramkarz.
No i
Rzucamy w niego
Reprezentacji
wystarczy.
różnymi rzeczami.
kraju.
Ten oto klompen pełen surowych ogórków pokrojonych pracowicie przez Emilię albo przez kogoś innego, znajdujących się w plastikowym woreczku, owinięty krajką, dość atrakcyjną wizualnie. Ten oto klompen stanowi, stanowi waszą nagrodę za doskonałe osiągnięcia w sporcie, za waszą uczciwość, za fair play, za pięknie strzelone bramki, konfetti, tak.
Za najładniej strzeloną bramkę bym prosił. Konfetti na mnie leci, dawaj.
Siekiera piła!
Otóż to, otóż to, kibice szaleją, kibice szaleją, a oto te ogórki!
Dobra, idę. Szacunek dla was, że podjęliście kurwa walkę.
Proszę o zdjęcie z ogórkami.
Ale się wczuły.
Do kamery prosimy.
Tak, i siano, prosimy siano w tle.
Ja! Zaszczytne drugie miejsce! Dobra. Ten świat jest zaczarowany.